No kur... Nie! Nie!
Nie.
Martin, stój tak, Martin, stój tak, Martin, stój.
Ale patrz, ale ja to tak zrobię. No co ja robię?
Martin.
No co? Ja nic nie klikam, ja nic nie klikam! Halo!
Macie obaj śmieszne pozycje.
Ja nic nie klikam!
Marszałkowie, generałowie, wielcy stratedzy, witajcie.
Martin,
No nie!
Martin, Martin, chyba się musisz ruszyć, bo Domino do ciebie nie przyjdzie chyba.
Weź mi pomóż, pomóż mi!
Martin just chilling.
Everybody power wszyscy stoją, a ja tak...
Domino, do, Domino, Martin jest jednym rogiem tylko poza dołkiem. O, właśnie, pan.
A może się ruszyć? O! No pomóżcie mi, nie!
Co?
Ja nie chcę!
Domino, a, Domino, a spróbuj znowu wskoczyć do środka.
Pojebało się?
No klikam teraz wszystko i... O kurde.
Dobra, już możesz.
On.
Już możesz.
Suchy.
Nie mogę właśnie.
No, no przestań się gibać i tu chodź.
Ty, czekaj, czekaj, ty! Ty, czekaj, ja mogę...
Przestań pan się kręcić.
Ja mogę się ruszyć. <gasps> Co? A to mnie respi tu z powrotem, dlatego. Że jakby ja się pojawiam, ale... No to... Kurde. Czekaj. Czekaj. No kurde, jak... Bez sensu.
On suchy.
<laughs>
O, ty! Czekaj.
Nie dla psa ten dołek.
No nie wierzę, ja out of stroke będę.
A? Dał pana to.
No.
O jać.
Ja. Świetnie. Kurde. A tak dobrze mi szło.
A, takie, takie rzeczy.
Aj!
O!
O Boże, o Jezu. A! A!
A. Co tu się dzieje? O nie! O ja. Dobrze, dobre to było.
No, zobacz, gdzie ja jestem.
Nie widzę, bo tutaj leci ten.
No gdzie ten poleciał? Z powrotem do w kosmos chcę polecieć.
Ja w życiu nie widziałem, żeby ktoś tak wysoko.
I ten no i w ogóle na innym dołku jest.
No nie.
On jest śmieszny.
No.
Chyba lecę, bo chcę.
Martin Kent into space. Nie
O, jestem, jestem.
Ej, żeby w ciebie...
wrócisz już tam, nie rozumiesz tego?
A, hmm.
Ej, żeby w ciebie Tupolew nie wleciał, jak tak będziesz fikał na dupie.
No, on w Tupolewa prędzej wleci.
O, mogę sobie grać
O, o. O.
No, na dupie sobie poskacz,
normalnie na tym dołku.
Widzę tamtego dołka.
kutafonie, no.
No nie!
O nie, nie.
Gdzie ty jesteś?
Wejdź do, wejdź do tego dołka i zobaczymy, co się stanie.
Na dołku kolejnym.
Ty, on tu jest! Nie.
Ja, jak ty na tym dołku jesteś?
On się zrespił na tym dołku.
Jak ty to...
Ale spokojnie, zaraz tu będziemy, spokojnie, zaraz przyjdziemy do ciebie, tylko... Dobra, we, wejdź tam do tego dołka i zobaczymy, co będzie. No, ale nie trafisz do żadnego.
Kurde, ale level upa dostał.
Żeby sobie się bardziej rozpędził, bo ściągnął.
Dawaj, celuj! Serdy.
No.
Oj!
Tak wysoko latał, że aż mu przyznali. Dobra, masz tutaj na kolejny dołek. Taki jesteś pro. O, widzisz teraz tutaj. I po co było wyprzedzać?
Mm.
O kurde, o kurde.
Oj! Kunie leć!
No kur...
Nej.
Biegnij no i!
Tam tylko są kur... Taka... Tu siedzi twój człowiek.
Co?
Nej.
Tylko myśli o...
Chcę jebać mecenasa!
Nej.
A zająłeś się, zajmiesz się tym, że on narkotyki
Nej.
Martin, Martin,
Zajmiałeś...
wącha?
Martin, spokojnie, Martin, spokojnie.
No. Spokojnie. Andrzeju, nie denerwuj się.
Ale tak takim plackiem wpadł do dołka.
O nej.
O!
Powolutku, powo...
Martin, spokojnie, bo ty za, za bardzo reagujesz.
Martin, ewidentnie golf ciebie nie lubi.
To, o co? Jak? Kto we mnie?
Jak gdzie wy lecicie?
Kto mi w dupę...
Na dupie sobie polataj, kutafonie, z tą fujarą.
<laughs> Kto mi w dupę strzelił? Przyznać się. No kurde, idź sobie. Dawaj go, wywal go, dawaj. O!
<laughs> Gdzie jesteś, suchy?
Suchy,
W dołku.
Suchy, żyjesz?
gdzie jesteś?
W dołku jest.
No.
Kurde, taki przygnębiony.
Yeah.
Jeszcze Martin, ty masz szansę wygrać.
Suchy, idź sobie.
No dawaj, uciekł.
No co? Przecież tak lekko zrobi. Kto we... Kto mi w dupę wjechał znowu?
Już skubaniec mi w dupę wjechał, no.
Daleko. No kur... O, przysięgam.
A, suchy.
Ja ci dam.
Ty, ty suchy w ogóle tam za wodą gdzieś wylądowałeś.
Uwaga. Pum. No nie.
Nie ten dołek.
<laughs> Żeśmy se polecieli, kurde.
Nej.
Nie! Ty gnoju! Co?
Strzeliłeś, strzeliłeś mnie do dołka.
No, Domino!
No co za... I sobie na, na dupie.
Hum.
Spadaj.
I, i sobie w dupę strzel kutafonie.
Nafujarkuj. <laughs> Tą trąbką.
Trudno się mówi.
Ja nie, babulonie, wracaj tu.
Mm. Na dupie sobie poskacz!
O kurde, nie tak.
Do dupny psie.
No dlaczego to mi nie skacze? Skacz, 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 skacz.
Kacz, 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 kacz.
Nie, ja, ja to zrobię w ten sposób i koniec. Skacz!
Uciekł długo jeszcze?
Dlaczego nie skacze? Dobrze ci tak. No co? Się pole...
Eju, eju.
Wracaj, wracaj, już, już.
Ja pierdolę.
O, miska, widzę cię. No dawaj. Dawaj, no.
Salto Martin.
Lub salto Giewont.
Poważnie. O, a. Tak chciałeś? <laughs> Tak chciałeś? O, o. O nie! O ty! Tak chciałem, tak chciałem, tak chciałem.
Co za wariat.
Fajnie, tak nie chciałem akurat. Danke, y, dobra, nieważne, jednak nie.
<laughs> Uciekł ty, ty, ty czarna wdowo.
You shall not pass. Ja tak mogę cały dzień. Co ja słyszę? O kurde, ale mi przeleciał przed kamerą.
Co za kur...
Warto było. Bo... Chodź tu, jeszcze sobie nie skończyłem. O kur... Dawaj na ring. O! Co?
No i przegrał, skurczybyk.
Wracaj tu!
Upakadi.
O, dobrze, dobrze, bo mnie tu wróciło. Nie wiem, nie!
To jest stroke?
Out of stroke. Fajnie, żeśmy to zrobili.
No nej.
Ja mi się ściana buguje, ja nie wiem, gdzie mam...
Nej.
Dobra.
Kiedy Andrzej, kiedy Andrzej odpali choja.
Góra robi rewanż.
O nie!
Kurczę.
Pierdolił mnie ze stanowiska. A jednak nie. O, sam się spierdoliłem. To jeszcze nie koniec. O kurde. Ty i na wagon. Ty! Mylgy! A jednak nie. Ja to zrobię. Odejdź. Zejdź mi z drogi. Zejdź mi... So be it.
Yeah. O, jestem autostroke.
<laughs> Ty głupi jesteś. Uwaga, patrz.
No, ty stary, dasz radę w jednym?
W jednym nie. Ale w dwóch.
A ile masz? O kur...
Też nie. Uwaga, czym ja jestem? O kurde.
Wszyscy jest... Nie, co?
Co to jest?
On nie jestem jajkiem, jeszcze kaczką gram.
Ja też jestem jajkiem.
Team Jajka!
Ja jestem...
Ten jest jakiś kurde.
Pozdrawiam!
Nie wtoczysz się. Suchy się nie dostał. Jezu, co, czego my słuchamy?
O nie, jestem jajkiem.
Ty, o, Okej. Czego my słuchamy nawet?
Miskę z rakietą dawaj.
No kurde.
Kurczę.
Miska, odpalę tego czopka.
Skac! Do dupy senator z tą fujarką.
Kurczę.
Nie!
No zobaczymy, jak sobie teraz natrąbisz.
Nie!
<laughs> Dalej państwo nie pojadą.
No i...
O kur...
Kur... Ale powiem ci, uciekł, teraz to poleciałeś jak w I C Tower normalnie. Tą kaczką.
Co nie? To jest mo mo moc kaczki, słuchaj.
No kur...
Z kaczkami się nie zadziera.
O.
O, patrz, nie boją się. Patrz jak się tam.
O, ale się nie mają.
No Jany...
Yeah, boy.
<laughs> Patrzcie, gdzie stoję!
Jany Pawulony, jestem piłką.
Ty stoisz.
Jestem kulką i najbardziej mnie udupił.
Ej, dawaj, Domino! Przepychaj!
O!
Jakiś czopek nam utknął w róży.
Co on robi? Kurde. On tutaj tym political power boostuje do dołka. Znaczy ten, ideologię inną. Dmucha faszyzmem do dziury. <laughs>
Igor, jesteś bolcem?
Kurczę.
Bracia Suchole.
No to nieźle.
Idź tam sobie do, do, dupę wysusz. Do...
O kurde, widzieliście, co ja zrobiłem? O, to będzie kabarecik, uwaga. No nie, ja nie wylecę.
Nie! No co za mędy!
X D.
Nie wylecę, patrzcie, jestem upośledzoną piłką.
Hmm? O, ja jestem tym.
No i, i co?
Ja jestem kluską śląską, widzisz?
Klusko Śląsk.
No bo co, bo mam autyzm, no kurde.
No. O nie!
Upośledzonym debilem.
No nie.
Ej, gry mi wywaliło. Ej, chłopaki.
Kur...
Ej, co mi się stało? Patrzcie, taki mam ekran.
Co?
Taki mam ekran, patrzcie.
Kurde.
Ja, ja, ja tam jestem?
Kurde. Please be patient, I have autism.
Pijany i niespełna rozumu.
No.
No nie wierzę, nie to było.
No właśnie wyszedłem z laboratorium, mam czterdzieści chromosomów.
O, halo, mi też się popsuło coś.
Nie! No <laughs> jeszcze mnie wyjebała ta decha.
<laughs>
O nie, mam crasha.
Krótką śląską faktycznie.
Skończyło?
O kurde. Ty, co? Ja, ej, dlaczego mi pokazało, że się skończył czas i mnie... What the fuck?
Co?
Nie wiem, za, za, za...
Co tu się kurde stało?
Co? Co?
Ty, bo mi pokazało, że się skończył czas i mnie w kosmos, na Oxon.